Cześć, to Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiaj opowiem Wam o alokazjach. Alokazje to piękne rośliny. U mnie rosną przede wszystkim w hydroponice. Mam kilka alokazji w bigosie, ale tutaj ich nie mam teraz, więc nie pokażę Wam. Wszystkie, które tutaj są, są w hydroponice i większość z nich, poza tą jedną, to są alokazje wyhodowane z bulw. I dzisiaj właśnie chciałbym Wam powiedzieć, jak to zrobić, żeby z takiej małej bulwy urosła Wam piękna roślina, taka czy taka, czy taka, obojętnie. I jak to zrobić, żeby ona dobrze rosła. Przede wszystkim alokazje uwielbiają hydroponikę, więc nie bójcie się przenosić ich do hydroponiki. Oczywiście po przejściu do hydroponiki z reguły odchorują i coś im się tam będzie działo. Nie zawsze, ale w większości przypadków, w związku z tym nie martwcie się tym, że coś się wydarzy. Warto próbować, bo w hydroponice jest im dobrze, a hydroponika jest dobra dla Was, bo jest wygodna. Rzadziej można podlewać, nie trzeba się przejmować, że się przeleje, ale można przelać. Uważajcie na to, bo rzeczywiście można przelać w hydroponice, jeżeli za dużo nalejecie pożywki, roślina może zgnić. Z takiej małej bulwy bardzo łatwo w zasadzie wyhodować wszystkie alokazje. Trzeba tylko dbać o to, żeby była odpowiednia temperatura i odpowiednia wilgotność. Często ukorzeniam to w perlicie. Jest to jeden ze sposobów, który stosuję najczęściej. Po prostu taką bulwę wkładam do pojemniczka z perlitem, zalewam wodą tak, żeby perlit był lekko wilgotny i żeby na dnie pojemniczka, z reguły są to pojemniczki przezroczyste, widać było poziom wody. Ten poziom wody musi być znikomy i nakrywam taki pojemniczek drugim pojemniczkiem albo kubeczkiem, czymkolwiek, żeby wilgoć była zachowana w środku. Można też przykryć torebką foliową bądź folią spożywczą zawinąć i taki, taki pakiet wkładam na coś ciepłego. Może być to grzejnik, jeżeli nie, nie przesadza oczywiście z temperaturą i nie zagotuje nam rośliny. Może być to mata grzewcza, może być to dekoder telewizji, więc fajnie wtedy woda paruje. Roślinki bardzo szybko się ukorzeniają, a jeżeli się ukorzenią w perlicie, no to macie łatwo do przejścia do hydroponiki, bo wystarczy delikatnie roślinę wyjąć z tego podłoża i w zasadzie bez otrzepywania nawet korzeni włożyć do hydroponiki i się ukorzenia w zasadzie w stu procentach. No i to wszystko, jeśli chodzi o alokazję. Jeżeli macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem. Możecie do mnie pisać, czy komentarze, czy pisać maile. Możecie też na WhatsAppa napisać. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania, jeżeli tylko będę znał odpowiedź. Dziękuję Wam bardzo. Cześć, pa!